Jesteś zamawiającym. Najprawdopodobniej będziesz miał do czynienia z kontrolą. Dlatego w dzisiejszym odcinku y, mamy dla Ciebie trzy rady, top trzy rady, jak ustrzec się przed stresem e, spowodowanym właśnie kontrolą postępowania przetargowego. Serdecznie zapraszamy.
Sponsorem odcinka jest Open Nexus, lider elektronizacji.
Witamy Was serdecznie. Gościem mojego dzisiejszego odcinka jest Małgorzata Gołyńska-Minkiewicz, ekspert, specjalista w dziedzinie zamówień publicznych, ale przede wszystkim z doświadczeniem w kontroli. Sama kontrolowała, szkoliła kontrolujących. Witam Cię serdecznie, Małgosiu.
Dzień dobry Państwu. E, bardzo mi miło dzisiaj być z Wami.
Witam Cię serdecznie.
E, tak, e, wiecie, moje doświadczenie z zamówieniami publicznymi jest takie, że one się zawsze wiążą ze stresem. E, nasza praca jako zamawiających, czy doradzających zamawiającym, wspierających zamawiających jest e, bardzo stresująca. I e, ja już się od jakiegoś czasu zastanawiam nad tym, jak e, zamawiający może sobie pomóc e, w tym, w tym, żeby ten stres trochę zmniejszyć.
Dokładnie. I masz rację tutaj, bo i ty jako zamawiająca, i ja również jako zamawiająca, sam fakt prowadzenia postępowania, ogromu pracy, dokumentów, współpracy, komunikacji z, z naszymi współpracownikami, z, z wykonawcami, z szefami, to już jest jeden stres. No ale maks stres przychodzi w momencie, kiedy e, słyszymy hasło kontrola. No i teraz e, chciałabym, żebyśmy e, zaczęły od pierwszej wskazówki. Co zrobić, żeby ten stres chociażby w jakimś e, nawet minimalnym zakresie, ale jednak e, zminimalizować.
Wiesz, ja myślę, że ważne jest to, żeby o tym myśleć już wcześniej, żeby nie zacząć myśleć o tym wtedy, kiedy wpada do nas kontrola, my jesteśmy w stresie, w panice, mamy dużo swoich postępowań, zastanawiamy się nad tym dopiero wtedy, jak wyłuskać w ogóle czas na to, żeby się do tej kontroli przygotować. Musimy skompletować dokumenty, zebrać je, nawet tej w formie elektronicznej, tak? No na szczęście już coraz więcej kontroli jest elektronicznie, ale jednak dalej wiem od klientów, że, że dalej ta forma papierowa pokutuje niestety. Więc wiesz, to też dodaje stresu, to drukowanie, to dokładanie sobie, jak sobie pomóc.
Mhm. Mhm.
Wiesz, ja, ja mam, miałam trochę takich sposobów, mam trochę takich sposobów, pracując po, po tych różnych stronach i myślę, że tak, wiesz, przygotowanie wcześniej.
Mhm.
E, no, tak, tak, bo o tym trzeba trochę myśleć wcześniej.
Czyli ta, ta bieżąca, tak? Czyli ta bieżąca praca.
Wiadomo, że my trochę mamy zwykle taką tendencję do odkładania, ja przynajmniej mam coś takiego, tak.
No powiem ci tak, pro, protokół z postępowania <clears throat> na bieżąco Chylę czoła tym zamawiającym, którzy rzeczywiście to robią, e, tak skrupulatnie, wiesz, <laughs> przykładnie, no wiemy, jak to jest, nie?
<laughs> Tak.
Że...
E, tak, no nie ukrywam, że sama pracując po stronie zamawiającego mam z tym problem, żeby na bieżąco dokumentować wszystko, ale pamiętajmy też, że nasza pamięć jest ulotna. I my w pewnym momencie nie będziemy już pamiętać tego, jakie ustalenia były wcześniej wykonywane, więc dla mnie to zarówno jest to, że takie dokumentowanie na bieżąco, wiadomo, że czasem nam nie starczy na to czasu, żeby ten protokół przygotować, ale nie odkładajmy tego za bardzo.
Mhm. Mhm.
Nie odkładajmy, bo to jest bez sensu. Potem przychodzi faktycznie, ja miałam całkiem niedawno taką sytuację kontroli doraźnej i to było bardzo stresujące. To był wir, sam środek pracy.
Mhm. Mhm.
Sam środek bardzo trudnego projektu i nagle wpada kontrola doraźna i mamy dosłownie chwilę.
Jasne.
I wtedy skompletowane dokumenty strasznie nam pomagają, naprawdę.
Mhm. Tak, czyli na przykład, nie wiem, tworzymy specyfikację, miejmy ten folder, tak, z, z tam po prostu wszystkie dokumenty związane ze specyfikacją, ustaleniami, ustaleniami z merytorycznymi, tak.
Mhm. Tak.
ustaleniami z finansami, tak.
Tak.
Miejmy w tym już dokładnie w tym miejscu te, te, te dokumenty. Tak samo.
Tak, bo potem będziemy musieli sobie, e, potem je sobie tylko przejrzymy.
Nie szukajmy po mailach, nie?
No właśnie, no właśnie.
Potem, gdzie to było, tak?
To potem jest to szukanie takie, takie szaleńcze czasami wręcz, to strasznie pogarsza sytuację. Ja się przynajmniej bardzo stresuję w takich sytuacjach.
Okej, czyli pierwsze, na bieżąco, drugie, dokumentujmy wszystkie post...
Na bieżąco. Ustalam ustalenia, to jest też e, dla mnie super ważne i ja to też staram się zawsze w swojej pracy stosować, czyli tak, jak mam uzgodnienie z radcą prawnym, przed ze mną, <laughs> czyli e, jest, jesteś sekretarzem komisji, ustalasz coś ze mną, no to mam dla ciebie dobrą radę, zapisz maila ode mnie.
Mhm. <laughs> Tak. Mhm.
Zapisz go, wrzuć do folderu, bo zobacz, e, wrzuć go tam, gdzie on faktycznie pasuje, e, żeby potem o tym pamiętać. Bo co się dzieje potem? Potem kontrola ma pytania, ma y, też zastrzeżenia na późniejszym etapie. I czasem jest tak, że wystarczy te maile otworzyć. I tam jest odpowiedź, bo myśmy już o tym myśleli.
Mhm. Jasne, jasne.
Myśmy już zrobili to, no nie?
Tak, ta analiza już została dokonana, nie?
Tą pracę. Tak, dokładnie.
A nawet, a nawet gdzieś jak jakieś ustalenia ustne mamy, czy, czy, czy nawet jakieś dyskusje, to zapiszmy sobie chociaż te, te główne, nie? Tezy gdzieś tam w notatce.
Tak, bo można to robić jako notatkę, oczywiście, jak najbardziej, ale ja na przykład też stosuję dość często takiego maila do wszystkich.
Jasne. Mhm.
Wszyscy, którzy byli na spotkaniu, dostają takiego maila, słuchajcie, dla potwierdzenia ustaleń, e, ustaliliśmy to i to, takiego maila sobie wrzucam i ja mam jasność wtedy i mam dużo większy porządek i stres mi spada wtedy <laughs> znacząco.
Jasne, oczywiście, że tak.
Dokładnie.
No, a trzecia rada?
A trzecia rada to jak już jest kontrola, to nie bójmy się bronić.
Mhm. O, to taka odważna teza.
Odważna, odważna, wiem, ale warto. Naprawdę warto to robić, bo my czasem się boimy, czasem przyznajemy się do błędu, sami przed sobą nawet.
Mhm.
Znam takie osoby, które mają taką tendencję do brania na siebie winy od razu, kiedy jest coś nie tak.
I okej, to jest element odpowiedzialności, to jest, to jest całkowicie normalne, że, że, że tak też mamy i to jest oczywiście my jako dorośli tak robimy, ale e, czasami na pierwszy rzut oka nie widać linii obrony, która się może pojawić.
Mhm. Mhm. A wiesz, bo też tak z, z praktyki też i swojej, i też zamawiających innych, którzy no, nie, niejednokrotnie gdzieś radzą się nas, a co, bo mam kontrolę, bo. I my się boimy w ogóle jakby, wiesz, odpowia- nawet my się boimy formułować tej odpowiedzi, bo żeby, ale ja nie mogę tego napisać, bo ja za dużo nie mogę napisać, bo jak ja powiem coś więcej, to oni mnie zaczepią.
Mhm.
Czy rzeczywiście tak jest, że, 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 że te pytania są specjalnie podchwytliwe, czy one są po to, żeby rzeczywiście ustalić stan faktyczny?
Wiesz, wiesz, jest i nie jest.
Bo, bo tutaj jest jakby, wiesz, to, to też determinuje potem kierunek naszych, nasz, naszej odpowiedzi, więc...
Ale wiesz, ale wiesz, to zależy. To zależy, ja myślę, bo jest tak, że, że mamy takie przypadki, kiedy, kiedy faktycznie widzimy już kierunek kontroli po pytaniach.
Mhm.
I wtedy e, powinniśmy trochę pomyśleć o tym, jakie dać argumenty, e, żeby jednak e, się wybronić w razie czego i czasami to się czuje.
Mhm. Się wybronić. Mhm.
E, wiesz, jest intuicja taka już po kilku latach pracy w zamówieniach, znasz to. Ty już wiesz, o co chodzi temu kontrolerowi. I wtedy możemy już wyciągać kolejne argumenty.
Mhm.
Możemy już się zastanawiać nad tą obroną, ale myślę, że też fajnym podejściem jest takie, mimo wszystko, ja nie chcę, żeby to tak zabrzmiało dziwnie, ale myślę, że mimo wszystko zaufanie do tych kontrolerów trochę większe. Bo nie zawsze jest tak, że kontroler do nas przychodzi z założeniem, żeby nam dokopać. Często jest tak, że on po prostu potrzebuje swoją pracę wykonać i nie zawsze będzie tak, że wtedy, kiedy on nam zadaje pytanie, e, czy jest coś w dokumentach, czy to znaczy to, to, to jeżeli pyta dlaczego, <laughs> jak pyta dlaczego, to ja już bym miała lampkę ostrzegawczą, bo często pyta, dlaczego nie zostało złożone oświadczenie o bezstronności.
Albo dlaczego to? <laughs> Aha, okej, widzisz? Tak? Okej, o. Mhm.
Zobacz, na takie pytanie nie odpowiem, zostało złożone.
Jasne.
To pytanie zakłada, że on już założył, ustalił ze stanu faktycznego, że tego nie ma.
Że tego nie ma? Mhm. I teraz ty się tłumacz.
I ty się tłumacz.
Mhm.
To jest, to jest problem wtedy.
Okej.
Teoretycznie nie powinien tak kontroler robić, ale, ale też różnie bywa tutaj, bo on ustala stan faktyczny, zadając pytania, dopiero zastrzeżenia wysuwając, jest tak.
Mhm. Mhm. Jasne.
To jest człowiek. My jesteśmy ludźmi, oni są ludźmi, więc tutaj myślę, że też obniżenie tego stresu to też jest trochę takie zrozumienie, że my jesteśmy w, i oni, i my jesteśmy w takiej sytuacji ludzkiej.
Nie.
Więc też tak ma takie znaczenie, wiesz, poczucie, wyczucie, ale też właśnie takie, takie zrozumienie tego, co, co się dzieje w tym postęp, w, te, w trakcie tego postępowania kontrolnego.
Mhm. Jasne.
Ale naprawdę brońmy się.
Mhm.
Nie bojmy się bronić, bo to, to, To nie jest tak, że my musimy się przyznać zawsze do błędu.
Jasne. Nie poda-, nie, nie poddaj, nie dawaj.
Nie poddawajmy się. Nie poddawajmy się, bo bardzo często jest tak, że się poddajemy za wcześnie.
I to z, z tego stresu właśnie. I, i, i z tej, z tej obawy, nie?
Też. Dlatego, że się boimy. Dlatego, że się boimy. Wolimy się przyznać, wolimy, wolimy się nie, nie obronić, żeby nie powiedzieć czegoś więcej na przykład.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy pewni swego, to ma duże znaczenie.
Jasne. A przede wszystkim, jeżeli, wiesz, no mamy gdzieś tam intencje dobre i, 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 i swoje racje i czyste, tak?
I swoje racje. I wiesz, ja myślę, że też że ważne jest to, żeby sobie ufać.
I...
Bo moje doświadczenie jest takie, że, że wtedy, kiedy mam wrażenie, że czy faktycznie gdzieś tam może się pojawić błąd, bardzo często jest tak, że tego błędu tam wcale nie ma.
Mhm.
I po jakimś czasie to widzimy.
Jasne. Jasne. Także reasumując, kontroler też człowiek. <laughs> Stres można obniżyć, prowadząc postępowanie po kolei, należycie, na bieżąco, dokumentując swoje czynności, bo pamięć wiemy zawodna, a, a, a stres potęgować samemu sobie zupełnie niepotrzebnie. Dziękujemy Wam serdecznie, dziękuję Ci, Małgosiu, za te rady. Zapraszamy Was na przetargową kropka p l, tam znajdziecie szereg informacji, porad, artykułów i newsów na temat zamówień publicznych i do zobaczenia w kolejnym odcinku.